No siema, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobiłem tą oto instalację pneumatyczną u mnie na stolarni. Zapraszam! Cała instalacja zostanie zrobiona przy użyciu takich oto węży. Mam dwie średnice, 12 mm oraz 10 mm oraz całość będzie zrobiona za pomocą takich szybko złączek wtykowych właśnie pod te węże. Skład tego, co mam, to mam tak. Mam trójniki, mam zatyczkę, jakieś redukcje, które są mi potrzebne do zamontowania w tym oto tutaj regulatorze. Kolejna paczuszka właśnie z takimi kształtkami. A zaczynamy od zamontowania takiego gwintu. Tutaj mamy gwint pół cala z końcówką 12 mm wtykową. Tutaj końcówkę kompresora. O. Teraz wystarczy tutaj końcówkę włożyć. Tam teraz na górze trójnik wetknę. O. I tutaj przykręcę na wkręt. O. A laser myślę, że położymy tutaj, gdzie jest jachcik. O, a laser spróbujemy położyć na skrzynce z frezarki. O. Idealnie. Kurde, jestem trochę zdenerwowany. Kupiłem sobie specjalnie w sklepie, gdzie te wszystkie złączki kupowałem, jeszcze specjalne obcinaczki. No i są daremne, wypadają stąd. Zobaczymy, czy uda mi się obciąć, bo potrzebuję kawałeczek w tej chwili obciąć, ale za chwilę będę potrzebował obcinać więcej. Zobaczymy. No i wypada mi. Kurczę, dobra. Ale jakoś to poszło. No i w tej chwili sobie tu zamykam. O. No i ten właśnie koreczek pójdzie na tamtą stronę, którą będę uzbrajał po nowym roku dopiero. O, teraz mam nadzieję, że mam wystarczająco przewodu, bo łącznika oczywiście nie zamówiłem. Lepiej miliard razy płacić za przesyłki.
Możemy obciąć, bo zrobimy tutaj kątownik. Ustawimy laser ponownie. Czekaj, tak. Aha, tu, dobra. Tak. Musiałem tą tablicę teraz ściągnąć. I tu sobie zamontujemy ten regulator w ten sposób. Nie wiem, czy za mocno, czy mogę to przekręcić. Wtedy mogę uszczelkę chyba uszkodzić. Ach. Regulator mamy przymocowany. I teraz tak, dotąd z kompresora szedł przewód 12 mm, a teraz na szybko złączki, jakby na gniazdka, będę używał przewodu 10 mm. Dlaczego? Bo taki mam. Tu będzie jedno, czyli tu przyjdzie kolanko i wkręcamy szybko złączkę. A druga szybkozłączka będzie w tym miejscu tutaj zamontowana. Ona pójdzie sobie ładnie górą. Dobra, teraz najważniejsze, czy w ogóle to, co zrobiłem, ma sens. Będziemy kompresować powietrze teraz z tego zbiornika, ale sobie założę nauszniki, bo jest to pieruństwo głośne. Tak, póki co nic nie dupło. Zobaczymy się za chwilę.
I próbujemy. Nie ma powietrza. Działa! Pyk, wyłączone. A tym samym to wszystko na dzisiaj. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. A następny projekt już mam w głowie. Będę chciał najprawdopodobniej robić taki fajny, mały, drewniany dice tower do rzucania kostek do gier planszowych. Pozdrawiam.